Cześć, tu Hanna, jest 22 stycznia 2023 roku. Nagrywam pierwszą część, a zapraszam niniejszym też na drugą część, czyli na wiadomości ze świata. W pierwszej części chcę powiedzieć o tym, co się z nami teraz dzieje, czyli o procesie przebudzenia. Podam cytat z internetu. Nie znam autora, bo nie zawsze, kiedy uda mi się coś ciekawego spotkać, jestem w stanie podać autora. Niemniej nie są to moje słowa, ale bardzo mi się podobają, dlatego jako wprowadzenie przeczytam słowa dotyczące procesu przebudzenia, przez jaki teraz przechodzimy. Być może największym wyzwaniem w procesie przebudzenia, przynajmniej na początku, jest gotowość do zaakceptowania, że być może wszystko, co wydawało ci się, że wiesz, jest kłamstwem. Dorastamy głupio myśląc, że wiemy, o co chodzi w życiu. I na podstawie indoktrynacji, której jesteśmy poddawani od dzieciństwa, poprzez edukację, rodzinę i społeczeństwo, podążamy przez życie z fałszywym poczuciem bezpieczeństwa, wierząc, że wiemy mniej więcej, kim jesteśmy, czego chcemy i dokąd zmierzamy. Nagła konfrontacja z faktem, że jesteśmy całkowicie pozbawieni wiedzy, nie jest łatwa ani przyjemna, ale staje się jeszcze gorsza, gdy zdajemy sobie sprawę, że to nie tylko ignorancja, ale że zostaliśmy celowo oszukani. Oszukani, zmanipulowani, poddani praniu mózgu i zabrani na przejażdżkę. Czyż to nie jest wspaniałe? Jest jednak pozytywna strona odpuszczenia wszystkiego, co wydawało ci się, że wiesz. Nagle wszystko musi zostać odkryte i tak jak wtedy, gdy byłeś bardzo małym dzieckiem, zanim indoktrynacja je zabiła, twoja wrodzona ciekawość i poczucie przygody powraca. Nagle chcesz się uczyć i rozumieć, chcesz badać i dociekać, chcesz kwestionować i debatować. Nagle jesteś bardziej żywy, młodszy, bardziej chętny. Okej, zły też i sfrustrowany czasami, tak, i przerażony. I masz złamane serce, ale jednak jesteś żywy, wzmocniony, na straży, przebudzony. Teraz naprawdę chcesz zrozumieć. Teraz zrzuciłeś swoją naiwność i nie będziesz miał ponownie naciągniętej wełny na oczy. I tak zaczyna się szalona podróż odkrywcza. Podróż z mnóstwem wzlotów i upadków, wdechów i wydechów, prawd i fałszów. To podróż przez pole minowe, więc możesz nauczyć się unikać pułapek, kłamstw, które trzymają cię w iluzji stworzonej po to, by cię zniewolić. System zaprojektowany tak, byś wierzył, że jesteś słaby, bezbronny, bezsilny, ograniczony i niepotrzebny. To jest największe kłamstwo z nich wszystkich i najwspanialsze odkrycie z tej podróży. Prawda o tym, kim jesteśmy. To jest nagroda za przełknięcie bardzo gorzkiej czerwonej pigułki. Zrozumienie, że jesteśmy boskimi, kreatywnymi, potężnymi istotami, zdolnymi do wszystkiego, do czego nastawimy nasze umysły. To zajmie chwilę, ale gdy to zrobisz, wszystko się zmienia, ponieważ wszystko zmienia się, gdy zmieniasz sposób patrzenia na rzeczy i teraz patrzysz na wszystko od miejsca upełnomocnienia się świadomości. Nikt nie powiedział, że to będzie zabawne. Nikt nie powiedział, że to będzie zabawa, ale na pewno jest to fascynujące. I mamy siebie nawzajem, aby dzielić się tym z innymi. Więc kontynuujmy. Do przodu i w górę. I ja wiem, że dla wielu z nas jest bardzo ciężko przyjąć do wiadomości, że byliśmy oszukiwani. Mam takie przepychanki na Telegramie z ludźmi, którzy są wkręceni w system religii, kościoła. Oni nie chcą przyjąć do wiadomości, że byli oszukiwani. Im zajmie to jeszcze sporo czasu, zanim zrozumieją. No i mogą się poczuć odrzuceni przeze mnie, kiedy ja takie dziwne wypowiedzi niepasujące do procesu przebudzenia wyrzucam, ponieważ nie chcę zaśmiecać czatu na moim Telegramie. Przypominam, że na Telegramie mam kanał FAB News Japan, FAB News JP na Telegramie i można tam zabierać głos, ale jak ktoś za bardzo jest męczący ze swoim przynoszeniem starych, starych doktryn i próbą indoktrynowania nas na nowo starymi doktrynami, które już odrzuciliśmy, to niech się nie zdziwi, że zostanie odrzucony na chwilę i poczekamy, aż dojrzeje, zmądrzeje, obudzi się i wtedy zapraszamy ponownie do komentowania. W każdym razie dziękuję wszystkim. Mamy 11 tysięcy członków na Telegramie.
Wrzucamy ciekawe materiały na Telegramie. Zgłosiła się też do nas Dagmara ze Stanów. Z Dagmarą zrobię film, jeśli się uda, w poniedziałek i dowiecie się, co słychać w Stanach i co słychać w strefie autonomicznej District of Columbia, który jest osobną korporacją niepodlegającą pod jurysdykcję kraju Republiki Stanów Zjednoczonych. Będą to takie ciekawe informacje, informacje z pola bitwy, więc zapraszam na kolejne odcinki i zapraszam też na drugą część, czyli wiadomości z dnia 21 stycznia 2023 roku. Serdecznie pozdrawiam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.